Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem będziemy się przyglądać grze Elder Scrolls pięć Skyrim. Eee, nie jest to <laughs> Morrowind, nie jest to Oblivion. Eee, I zawsze się e, broniłem przed tym, aby ją skończyć. Grałem w nią, nawet sobie zamówiłem em, wersję V R, e, w którą pograłem czterdzieści godzin, ale też jej nie mogłem skończyć, ponieważ no właśnie, jest to Skyrim. Masa, masa błędów, masa problemów. Nawet z modami miałem problemy. E, dopiero teraz, niedawno, ben, em, odnalazłem nową, nowy, nowy, nową e, mm, wersję Skyrima <laughs> e, zrobioną przez jednego e, człowieka, mianowicie Ultimate Skyrim. Jest to dosyć ciekawa wersja. Zajmuje to trochę czasu, aby to zrobić, ale jest bardzo łatwa do użycia. Mianowicie e, jest kilka, kilka, kilka kroków do tego. Czyli tak, wchodzimy sobie na Ultimate Skyrim stronę, bierzemy Get Started i przechodzimy na... Aha, przechodzimy tak. E, tutaj i wszystkie te opcje, które tutaj e, są, musimy je zrobić. Czyli tak, musimy mieć Javę, musimy mieć Net Frameworks, no WinRara najprawdopodobniej, e, e, Steam Workshop, bla bla bla. E, no, a, no Skyrim Mod Subscription on Steam Workshop, tak, nie możemy mieć tam żadnych, bo e, konflik- ma, mają dużo konfliktów z e, mod organizerem dwójką, jeżeli sobie jakiekolwiek tam zni- ściągniemy, czyli wszystkie musimy od, odsubskrybować i wtedy możemy sobie na czystą wersję e, zainstalować tego. Czyli tak, e, e, to, to wiadomo, to już zrobiliśmy, czyli tam trzeba ją uruchomić pierwszy raz. Potem ściągamy download script extender. Wszystko jest bardzo łatwo wyjaśnione tutaj, czyli ściągamy i nawet, nawet tu pokazuję e, zdjęcia, jak, jak i co ma, mamy ściągnąć, czyli ten, ten koleś jest bardzo dobry, bardzo dobrym człowiekiem. Pomaga, pomaga nas, nam, jak to zrobić. Instalujemy, potem trzeba plugina za, zainstalować, też wszystko jest pokazane pięknie, czyli to z Nexusa tym razem. Test, Test pięć do edytowania e, błędów, E N B, no E N B jest dobry. Potem, <clears throat> jeżeli to już wszystko zainstalujemy, przechodzimy sobie w Download Mods, no i tu się problem zaczyna. E, ja pierwszą instalację robiłem tą, Cholernie <laughs> źle poszło. Bardzo źle poszło. E, mianowicie ja zrobiłem masę błędów, e, ponieważ nie używałem mod, em, tak jak oni chcieli, em, mod organizera dwójki, tylko e, używałem Vortexa i pomimo, że jest troszeczkę szybszy, to narobił mi problemów i ma- e, bałaganu i cały ten czas, który spędziłem e, ściągając, po prostu zmarnowałem. No ale pomijamy to. E, najlepsza jest wersja ta, e, ponieważ używa Automatona i nam po- mówi, jakie mody potrzebne i gdzie są e, i, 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 i jak je ściągnąć. Oczywiście używa Nexusa do tego, e, czyli musimy, musimy, <laughs> no, no jeżeli chcemy sobie e, powoli ściągać, nie musimy robić nic, nie? Czyli ściągamy sobie e, tą wersję, czyli tak, wciskamy sobie Install Now i tak, Express. Czyli tak, tutaj znowu pokazuje nam e, wszystko. Pierwszy krok, co mamy zrobić, ja, tworzymy foldery, dalej ściąga, ściągamy Automatona i tutaj pokazuje nam, tak jak zwykle, zdjęcia, czyli co mamy zrobić i skąd ściągnąć. Automaton jest bardzo dobrym programem, wszystko automatycznie robi za nas, czyli e, nie, musi, nie musimy ustawiać nic. Czyli ściągamy go i mamy wszystko w nosie. Ale, ale e, musimy ściągnąć mody, e, a Automaton nie jest do tego stworzony, żeby ściągać. Czyli tak, e, jest jeden problem, bo musimy mieć, e, jeżeli, jeżeli chcemy ściągać mody z najszybszą prędkością, czyli nie jeden mod e, z jedną minutą na sekundę, e, musimy mieć konto na e, Nexusie. E, czyli to jest, no, no nie jest to duży wydatek, bo jeżeli sobie wejdziemy na Nexusa e, i wejdziemy sobie, gdzie jest mój Sky, Skyrim? E, wejdziemy sobie Skyrim. Przepraszam za, za wszystkie tutaj od razu obrazki piękne. E, to są reklamy na Nexusie. E, gdzie to jest? Tutaj gdzieś było pro, premium, e, my wallet. A, upgrade to premium. Jeżeli sobie wejdziemy do premium e, i pójdziemy tutaj, cztery dolary albo dwa funty, no, e, trzy funty, czyli to będzie, jeżeli w polskiej walucie, to będzie piętnaście złotych za jeden miesiąc. No to trochę drogo, Eee, za miesiąc czasu tylko ściągania modów do jednej gry. No, jeżeli ktoś chce poświęcić sobie czasu, no to zajmie to trochę czasu. <laughs> Tak, e, tak jak mi to zajęło, bo ja używałem właśnie bez, e, bezproblemowo e, za darmo wersji. Ale zajmuje to sporo czasu, dlatego przygotujcie się na to. Dobre, dobry, dobre pół dnia albo troszeczkę więcej zajmie to. Eee, Jeżeli już ściągniecie wszystkie te mody, o, tam ten automaton wam pokaże, których mody brakuje, z, od razu z e, kliknięciem, gdzie macie sobie e, e, ściągać. Tutaj będzie wam pokazywał. Jeżeli klikniecie sobie na jakiś tych, tak, jeżeli będzie ten automaton działał, to wam pokażę taką strzałkę i to od razu jest przekierowanie do Nexusa. I tam sobie ściągacie ten dany mod. Sprawdźcie, jak będziecie ściągać, czy wersja się zgadza. Jest bardzo ważne, bo czasami się pojawia taki problem, że automaton przekieruje nas na stronę, w której jest zupełnie inny numer. Czyli musicie się patrzeć, na co to jest i jeżeli ściągacie manualnie, musicie zrobić sobie manualnie ten, e, e, ten e, guzik taki wcisnąć. Zaraz wam pokażę, jak to jest. A, zapomniałem. E, e, czyli tak, jak wejdziemy, wejdziemy sobie Golden E N B i mamy, nie, nie Golden E N B, e, no tutaj sobie zobaczmy to. Czyli nie bierzemy sobie Mod Manager Download, tylko bierzemy Manual Download, ponieważ e, Mod Organizer dwa działa tylko z tym. Niektóre, niektóre pliki są e, dostępne w Fomodzie, takim zwanym Follow Mod Manager, ale zazwyczaj wszystkie są z manual downloadem, czyli wtedy się manual download wciska i przekierowuje nas ręczne ściąganie. Czyli te wszystkie mody trzeba ręcznie ściągnąć. Zajmie to sporo czasu, no ale dobra. Jeżeli ktoś chce sobie wydać pieniądze, może to zrobić automatycznie, czyli będzie troszeczkę szybciej. Jeżeli już ściągniecie wszystkie te mody, tam automaton wam powie od razu na tym zdjęciu, czy, czy wszystkie są ściągnięte. Wtedy ściągacie sobie jeszcze dodatkowo te mody. Czyli tak, te mody trzeba ściągnąć sobie.
Bo są to poza, poza Nexusem. No ten jest taki troszeczkę większy, to jest dodatek. E, I wtedy tutaj znowu wszystko pokazuje pięknie, czysto. Przenieście je do folderu downloads i tak dalej. Click scan the folder, no i wtedy, e, jeżeli już skończycie, będzie coś takiego. Czyli tam install modpack. Wtedy tylko wciskacie ten button, e, <laughs> button, <laughs> przycisk i jest wszystko gotowe. Ale to jeszcze nie wszystko. Wtedy musimy jeszcze zrobić final steps. Tak. Czyli tak, jeżeli wszystkie e, zrobi, wszystko zrobiliśmy, ee, tutaj piszę, że jedno do trzech godzin, no tak, jasne. <laughs> To jest dużo więcej, dużo więcej. Um, to sobie robicie, backupa robicie. Mod list and loader of the... Trzeba to, trzeba to sobie z backupa zrobić. Um, co to jest? Skyrim contains some errors. Aha, wyczyścić je w TES-Edicie, tak? Tu jest cała, cała e, informacja, jak to zrobić. Czyli jeżeli sobie wejdziecie, to tam wam pokażę to dosłownie, jak zrobić, tak? Czyli sobie wciskacie i tak dalej. I jak wyczyścić to. Bardzo, bardzo, bardzo dobra e, wersja. I tu mówi, kiedy zakończyć. <laughs> Super. E, trzeba zainstalować ini pliki, tak? I e, oczywiście Snowball E N B także. I ko-, e, skonfigurować M C M. Clean. E, ok, zobaczmy sobie tutaj. Czyli M C M. To zajmie masę czasu. To dopiero robicie, jak zainstalujecie sobie grę i włączycie ją pierwszy raz, tak? E, I tutaj <laughs> zajmie to sporo czasu, ponieważ trzeba to wszystko e, pozmieniać i e, naprawdę jest to czasochłonne, ale bardzo, wa- bardzo ważne. Czyli tak, czerwone post start configuration nie możemy zrobić, jak już, jak, czyli tak, wciśnij, włączycie sobie grę, włączycie sobie new game, włączycie sobie wszystko i stoicie w jednym miejscu. Będzie to w takim, e, na takim wzniesieniu będziecie stać. E, zanim się cokolwiek zrobicie, musicie to zrobić, czyli wchodzicie sobie, wciskacie um, mod configuration options, tak? I E, wchodzicie sobie i zmieniacie wtedy te rzeczy, które tu są, czyli czerwonych nie możecie zmienić i tak, i tak, ale e, nie dotykacie ich. Najlepiej nie, nie wchodzić w ten A Closer Look, nie wchodzić w... E, a, jeżeli już jest to, wchodzicie sobie A Matter of Time i tutaj jest pokazane, co macie zrobić. Click, Load User Settings, Go. When asked, do you really want to preview? To wszystko musicie zrobić, tak jak tu jest napisane, tak? Jeżeli nie umiecie angielskiego, Google Translate wam pomoże. E, znowu Ashes, Campfire, Complete Crafting, trzeba... Te czerwone pomijacie, jak zwykle. E, aha, tutaj, Dynamic Things. E, ty, tym się nie przejmujecie, bo to już jest e, zrobione za was. Tak, tak, tak. To jest tego masa, masa modów i masa czasu, żeby to zrobić. Jeżeli to wszystko zrobicie, dopiero wtedy możecie robić te czerwone. Czyli jeżeli skończycie wszystkie bez, e, bez tej czerwonej informacji, post start configuration, jeżeli skończycie wszystkie, wtedy wchodzicie w grę, tworzycie sobie bohatera, bohaterkę i dopiero wtedy, już jak się e, wszystko stworzycie i się wczyta w świat, wybierzecie miejsce startu i tak dalej, e, wtedy dopiero zaczynacie post start configuration, czyli już, jak już będziecie gotowi, już wszystko jest zrobione, już jesteście na miejscu, gdzie e, na przykład w więzieniu was e, wczyta, tak? I tak jak e, ja to pokażę, no nie, no nie pokażę, bo już skończyłem to, bo to masę czasu zajmuje. E, I pojawiacie się wtedy, wtedy w e, więzieniu. I wtedy robicie to post start configuration, czyli wtedy sobie ustawiacie te wszystkie. Teraz to jeszcze nie koniec. <laughs> Masa bólu jest, masa bólu. E, pomimo, że, że tutaj jest napisane, że, że to wszystko i tak dalej, to nie jest to wszystko niestety, bo sam to odkryłem. E, czyli tak, e, wchodzicie w Manual Configuration, niestety. To pomijacie wszystko, wchodzicie, schodzicie na dół, to schodzicie też na... A! Eee, to jest tylko um, lista, przy jakiej, jak, jak ma być wczytywana eee, gra. Czyli to jest e, bardzo ważne przy mod loaderze. Gdzie jest nasz mod loader? Tutaj. Czyli to jest bardzo ważne, jak ma wyglądać, tak?
A. Mniej więcej tak będzie was, wasz wyglądał mod manager. Mod organizer, przepraszam. I tu będzie pokazane, jak to ma mniej więcej wygl- wyglądać, tak? Yy, gdzie tu jest? O, moja nie wygląda <laughs> tak. E, zastanawiające. E, czemu, czemu nie wygląda w taki sposób? Zaraz. Coś jest nie tak. O! Jak to u mnie wygląda? Requiem for a difference. Jest to sto osiemdziesiąt dziewięć. A, nie, dobra. Jest, spoko. Czyli wygląda podobnie. E, teraz tak. Zrobiliście to wszystko. Final steps. E, tak, tak, tak. To zrobione. To też zrobione. E, to jest automatycznie zrobione przez, przez e, e, tego loadera. Snow, congratulations. E, ok. Tak, to sprawdźcie sobie właśnie to, czy ten e, wasz, to wszystkie wasze elementy, które podświetlicie, są mniej więcej tak samo. Powinny być tak samo. Czyli moje są tak samo. I to jest ważne, bo to jest priority, przy jakiej się wczytuje każdy, <clears throat> e, każdy mod. Czyli jeżeli już to wszystko zrobicie i zmieniliście te miejsca już po starcie gry, oczywiście startujemy grę z mod organizera. Nie startujemy nigdzie indziej, tylko tutaj będziecie się sobie musieli zmienić nie ze Skyrim, nie ze Skyrim Launcher, tylko Skyrim Script Extender, tak? I wtedy wciskacie Run. Ale zanim to zrobimy, przypatrzmy się, możemy to zamknąć i to możemy zamknąć. I przypatrzmy się, jak wygląda Whiterun e, przy wanili. Będę korzystał tu z e, wideo kolesia gaming dot aus. Wyłączyłem dźwięki, bo to po niemiecku. W każdym razie przypatrzmy się, jak wygląda Skyrim bez modów. No dobra, biegnie sobie tutaj. Ok. Tak.
Ok. Super. No, dobrze. No, przypatrzcie się temu. Tak, tak wygląda. Ok. E, tak wygląda wanila. No, a jeszcze do Whiteruna sobie wejdzie. No, co się dzieje? Ok, wczytuję. Dobra, tu sobie idzie. Eee, I mniej więcej tak to wygląda. Ta hala fajnie wygląda, przy, przypatrzcie się tutaj. O, gdzie ta hala jest? Powiększmy. Ok. Dobra. No. Tu przerwę teraz, aby pokazać Wam e, wersję e, Skyrima, ale Ultimate Version, czyli tą przez mod organizora. To do zobaczenia w części drugiej.